Czy kolejną edycję Agenta będzie pani oglądać?
<laughs> Słyszałam, że będzie. Już nawet właśnie jakieś plotki słyszałam, kto będzie. Powiem szczerze, że ja nawet wszystkich odcinków swojego agenta nie widziałam, ze względu na to, że jak tutaj wróciłam, to tyle miałam zobowiązań zawodowych, że długo jeszcze je potem nadrabiałam. I jeżeli już oglądam, to oglądam w internecie, więc jeżeli będą ciekawe, ja na pewno do nich zajrzę. No ale to właśnie zależy od uczestników, zależy od konkurencji, zależy od miejsca, gdzie to będzie. Na pewno z ciekawości przynajmniej część odcinków obejrzę.
A skusiłaby się pani na udział w Azja Express?
Budzi ten program we mnie też dosyć mieszane uczucia, pod tym tylko względem, że dużo więcej w tym programie było takich historii prywatnych, międzyludzkich, pomiędzy uczestnikami. Niestety w moim przekonaniu mało tam było Azji i mało tradycji, kultury i magii tego miejsca. I na pewno jakimś ogromnym plusem byłoby to, że obmyślanym w moim głowie kierunkiem jest właśnie Azja. Ja bardzo mało Azji zwiedziłam i w najbliższym czasie będę chciała tam prywatnie pojechać, więc jeżeli bym mogła również zawodowo te piękne miejsca zobaczyć, to chętnie. Choć, no mówię, też są jakieś minusy. Na przykład bym się bała tego, ja bardzo się staram zdrowo odżywiać, jakieś tam sobie wprowadzam zasady dotyczące żywienia, to znaczy pewnych rzeczy nie jem. I bałabym się, że jeżeli bym miała rzeczywiście tego dolara na przeżycie całego dnia, to bym musiała jeść byle co. No, a pewnie by mi było wtedy ciężko przetrwać.